Siemanko, ja jestem Mrówa. Dzisiaj Was zabieram na łęczyńskie siłownie. Jako pierwsza będzie Herkules, siłownia Herkules. Bardzo fajna siłownia. Była jako pierwsza, powstała jako pierwsza w Łęcznej. Dlatego wybrałem się na początku do niej. Zostańcie do końca, obejrzyjcie filmik. Pozdrawiam. Siemaneczko, jestem już na siłowni Herkules. Jest ze mną właściciel siłowni, Norbert Piskorski. Siemanko!
Hej.
Może powiesz, yy, co skłoniło Cię do założenia yy, klubu Herkules i w których latach powstał?
No więc cześć wam wszystkim. Powiem może, w którym roku powstał. Był to rok dwa tysiące równo, milenium. E, niektórzy pamiętają bardzo huczny Sylwestra. E, co mnie skłoniło? Chęć uprawiania sportu. Nie tylko przeze mnie, ale przez moich kolegów, przyjaciół, e, zawodników. Także powstanie siłowni dwadzieścia lat temu to był niewielki wyczyn, ale też i nie mały, bo różni się naprawdę sto osiemdziesiąt stopni siłownia sprzed dwudziestu lat, a siłownia w dwa tysiące dwudziestym.
Zajmujesz się nie tylko prowadzeniem siłowni, ale prowadzisz treningi. Może pokrótce coś opowiesz o tym.
Tak, tak. Prowadzimy siłownię, robimy różnego rodzaju treningi. E, chciałbym tu zaznaczyć, że bardzo personalnie podchodzimy do każdej osoby zainteresowanej. Robimy treningi głównie personalne, nie grupowe. E, są to treningi kulturystyka, fitness, sporty walki, crossfit, e, poprawienie wytrzymałości, motoryki. Także zajmujemy się, mamy bardzo duży zakres swojej oferty. Także zapraszam.
Morba ściśnie rozgrzeweczkę.
Zapraszamy. Siłownia Herkules, Legionistów jeden. Warto odwiedzić. Jeżeli podobał się filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i bądźcie na bieżąco z moim kanałem. Pozdrawiam wszystkich.